Jeżeli nie ma się Kościoła za matkę. Módlmy się za Kościół Święty, Ojca Świętego Benedykta szesnastego, za obecnego wśród nas pasterza Kościoła Drohiczyńskiego, biskupa Antoniego, za wszystkich biskupów, prezbiterów, za osoby życia konsekrowanego, abyśmy dzięki ich odważnej pasterskiej posłudze i nauczaniu przez Kościół Matkę doszli do domu Ojca.
Ten stary dąb tak urósł, a wiatr go żaden nie obalił, bo korzeń jego jest Chrystus. Módlmy się za naszą ojczyznę, aby nie zatraciła swojej narodowej tożsamości i pozostała wierna Bogu, krzyżowi i Ewangelii. Niech czerpie z dziedzictwa przodków siłę i kształtuje dzieci i młodzież na naród wolnych Polaków.
Kto ojczyźnie służy, ten sam sobie służy, bo wszystko, co dobre, w niej się zawiera. Módlmy się za wszystkich poległych w obronie wiary i ojczyzny, za rozstrzelanych w lasach Katynia, Ostaszkowa, Charkowa, Miednoje, za prezydenta Lecha Kaczyńskiego i całą polską delegację, która poniosła śmierć na nieludzkiej ziemi, oddając cześć i pamięć bohaterom. Niech miłosierny Bóg da im wieniec wiecznej chwały, a ofiara ich życia umacnia niepodległość Polski i będzie nauką patriotyzmu dla młodego pokolenia.
Źródłem sprawiedliwości jest sam Bóg. Trudno więc mówić o sprawiedliwości tam, gdzie nie ma miejsca dla Boga i Jego przykazań. Módlmy się za rządzących, aby nie stawiali swego prawa ponad prawo Boże, aby zawsze pamiętali, że każda władza jest z ludu wzięta i że rządzić to służyć bliźnim w duchu prawdy, miłości i sprawiedliwości społecznej.
Zwyciężać dobro złem to zachować wierność prawdzie. Prawda ludzi jednoczy i zespala. Wielkość prawdy przeraża i demaskuje kłamstwa ludzi małych i zalęknionych. Módlmy się o wolność słowa i wolne media w Polsce. W sposób szczególny za Radio Maryja i telewizję Trwam, by mogła korzystać w naszym kraju z nowoczesnych technik przekazu i służąc prawdzie łączyła serca i umysły Polaków, tych w ojczyźnie i tych poza jej granicami. Niech Bóg błogosławi założycielowi Radia Maryja, ojcu Tadeuszowi, wszystkim posługującym w katolickich mediach i tym, którzy dziś tak licznie upominają się o prawo do ich istnienia.
Kto chce być wysłuchanym przez Boga, musi sam wpierw Boga wysłuchać. Prosimy Cię, Panie, daj nam na czas naszego przejścia przez ziemię zdolność zapominania krzywd, czyste sumienie, szczerość myśli. Stwórz w nas serce zdolne kochać braci. Spraw, by polskie dzieci i młodzież wzrastały w wierze, miłości i Bożym pokoju, stając się świetlaną nadzieją Polski i Kościoła.